Pomiędzy. Jestem pomiędzy, to wiele znaczy, to jest miejsce inaczej. Pomiędzy niebem a ziemią, pomiędzy jawą a snem, pomiędzy rozumem a sercem, spotkajmy się, jestem. Pomiędzy świtem a zmierzchem, pomiędzy nocą a dniem, pomiędzy rzeką a brzegiem, spotkajmy się, jestem. Pomiędzy drzewem a cieniem, pomiędzy słońcem a księżycem, pomiędzy kroplą a łzą, spotkajmy się, jestem. Pomiędzy brzaskiem a porankiem, pomiędzy obłokiem a mgłą, pomiędzy chmurą a deszczem, spotkajmy się, jestem. Pomiędzy początkiem a końcem, pomiędzy pragnieniem a marzeniem, pomiędzy ciszą a dźwiękiem, spotkajmy się, jestem. Pomiędzy słodyczą a goryczą, pomiędzy uśmiechem a smutkiem, pomiędzy rajem a piekłem, spotkajmy się, jestem. Pomiędzy pąkiem a kwiatem, pomiędzy nasionkiem a rośliną, pomiędzy przedwiośniem a wiosną, spotkajmy się, jestem. Pomiędzy bielą a szarością, pomiędzy radością a złością, pomiędzy słowem a gestem, spotkajmy się, zawsze jestem. Pomiędzy blisko a daleko, pomiędzy dawcą a biorcą, pomiędzy wiesz już gdzie, to ja, dotyk serca Twego.